Sztandarowy wprowadzić sztandar. Uprzejmie dziękuję, możemy usiąść.
Serdecznie na jubileuszu czterdziestolecia Polskiej Szkoły Dokształcającej w Riverhead. Dzisiejszą imprezę, dzisiejszy bal, dzisiejszy bankiet poprowadzą dla Państwa Ewa Załusińska.
Marek Różański.
Pozwolicie Państwo, że przedstawię naszych gości honorowych. Są to pani Feliksa Sawicka, założycielka Polskiej Szkoły, wieloletni jej dyrektor, dzisiaj dyrektor honorowy. Gościem naszym będzie dzisiaj, wiem, że nie ma w tej chwili jeszcze go na sali, naczelnik miasta Riverhead, Sean Walter. Przybyli do nas również pani Grażyna Michalska z Komisji Oświaty Edukacji, pani Małgorzata Gracki i pani, Małgo- i pani Małgorzata Leniartek, reprezentujące Unię Polsko-Słowiańską. Witam pana Jana Woźniaka, honorowego prezesa Centrali Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce.
Będzie z nami dzisiaj jeszcze również prezes Centrali Polskich Szkół, prezes rejonowy, pani Barbara Schenk, ponieważ dojedzie do nas z New Jersey, będzie u nas troszkę później. Będziemy także gościli u nas dużą grupę z naszej siostrzanej szkoły z Copake, z panią Marzeną Regucki, dyrektorką na czele. Witam wszystkich uczniów, wszystkich rodziców, nauczycieli i wszystkich przyjaciół Polskiej Szkoły w Riverhead.
Dziękuję bardzo i y, witam wszystkich jeszcze raz. I nie będę już nikogo wymieniać po kolei, ponieważ zrobili to moi poprzednicy. A ja mam ułatwione zadanie jak zwykle, y, bo y, ta nasza uroczystość, podobnie jak na przykład rozpoczęcie roku szkolnego, zawsze się rozpoczyna mszą świętą. I tak się składa, że wszystko, co mam do powiedzenia, powiedzą księża na kazaniu. Robił to zawsze ksiądz Robert, kradł mi moje pomysły, dzisiaj zrobił to ksiądz Marian, więc ja praktycznie mogłabym w tej chwili powiedzieć dziękuję i usiąść, ale podejrzewam, że nie wszyscy byli w kościele, w związku z tym zamienię parę słów, ale obiecuję, że nie będzie to długie. Przede wszystkim chciałabym powiedzieć, że większość z Państwa już wie, że ja jestem dyrektorem dopiero od dwóch lat. Funkcję tę pełniła nasza założycielka szkoły, pani Feliksa Sawicka. I to, że przejęłam tę rolę po pani Feliksie Sawickiej właśnie, po kimś, kto prowadził tę placówkę przez trzydzieści osiem lat, to praktycznie jest legendą nie tylko w Riverhead, ale i w okolicy. To yy, z jednej strony było to straszne trochę dla mnie, ale z drugiej strony to też ułatwiło mi bardzo zadanie, bo pani Feliksa wydeptała mnóstwo ścieżek i dróżek. Zbudowała wspaniały fundament, na którym my teraz możemy budować, budować i budować i mam nadzieję, że będziemy to robić przez wiele, wiele następnych lat, że się do nasze dzieci, jeżeli nie my, doczekają się kolejnych dekad y, i innych jubileuszy tej szkoły. To, że szkoła nasza istnieje czterdzieści lat, a muszę powiedzieć, że mamy się dobrze i czujemy się młodo, prawda? Wszyscy czujemy się bardzo młodo, te czterdzieści lat to bardzo młody wiek z jednej strony, a z drugiej strony to ogromne osiągnięcie oczywiście, to wkład pracy mnóstwa, mnóstwa ludzi, z panią Sawicką na czele oczywiście, ale też wielu nauczycieli, którzy przez wiele, wiele lat pracowali w tej naszej szkole. Niektórzy pracowali tylko przez rok albo dwa, niektórzy pracowali przez dwadzieścia lat. Jeżeli Państwo sobie później będą oglądać nasze albumy, to zobaczycie, że od, przez te ostatnie czterdzieści lat do dnia dzisiejszego pracowało u nas sto jeden osób w naszej szkole. To jest ogromna liczba osób, która się przyłożyła do tego, żeby nauczać dzieci języka polskiego, pomóc im poznać historię, geografię, poznawać tradycje, bo takie właśnie założenia były założenia tej szkoły. Dokładnie praktycznie czterdzieści lat temu. Pani Sawicka i wiele innych osób, które miały wizję, które czuły potrzebę założenia właśnie polskiej szkoły, Postawiły sobie takie zadania, że będziemy poznawać język polski, że będziemy poznawać polską kulturę, historię, że będziemy się uczyć geografii i te cele się nie zmieniły, one są identyczne teraz. Z tym, że zmienił się, jak nadmienił to ksiądz już w kościele i wszyscy Państwo sobie zdają z tego sprawę też, że większość dzieci uczęszczających do naszej szkoły to są dzieci, które się urodziły już w Stanach Zjednoczonych. Polska to jest nasza ojczyzna, czy nawet ojczyzna dziadków, bo mamy też dzieci, które są już drugim pokoleniem urodzonym w Stanach. Więc sentyment naszych dzieci do Polski jest inny niż nas, niż nasz, bo dla nich, przez to, że my sobie wybraliśmy ten kraj kiedyś tam, wcześniej czy później postanowiliśmy się tu osiąść, to w ten sposób uczyniliśmy Stany Zjednoczone ojczyzną naszych dzieci. I chcemy, żeby nasze dzieci były pełnowartościowymi obywatelami tego kraju, ale też chcemy, żeby pamiętały o swoich korzeniach. I takie właśnie jest zadanie naszej szkoły. Chcemy rozbudzić w nich polskość, chcemy nauczyć, nauczyć ich o ich korzeniach, chcemy im pokazać Polskę jak, z jak najlepszej strony. Nie chcemy mówić naszym dzieciom, że my jesteśmy najlepsi. Chcemy tylko pokazać tym dzieciom, co w naszym narodzie jest najlepsze. I oczywiście my to robimy w szkole przy pomocy wspaniałego grona nauczycieli. Ta szkoła zawsze miała dobrych nauczycieli, tak samo też jest teraz. Troszeczkę później przedstawię Państwu wszystkie panie, bo tak się składa, że same panie, które pracują w naszej szkole. Większość z Państwa je zna oczywiście, ale robiły to też i całe inne rzesze nauczycieli. Z tym, że gdyby nie to, że te dzieci nasze wynoszą polskość z własnego domu i ze środowiska, to nasze zadanie byłoby dużo, dużo trudniejsze, bo oczywiście my się spotykamy cztery godziny dziennie, cztery godziny dziennie raz w tygodniu, to są trzydzieści trzy albo trzydzieści dwie soboty i nie bylibyśmy w stanie zakrze-, zakrzewić, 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 tak? Zakrzewić tego wszystkiego, co byśmy chcieli, gdybyśmy nie mieli pomocy rodziców i środowiska. Dlatego ogromne brawa dla wszystkich, dla dziadków, dla rodziców, za to, że tę polskość, za to, że, to, że tę polskość chcecie krzewić, za to, że chcecie uczyć te swoje dzieci, skąd one się wywodzą i nauczyć ich o Polsce jak najwięcej. A my byśmy chcieli te dzieci nauczyć o Polsce tak, żeby mogły o niej opowiadać w jak najbardziej ciekawy sposób, żeby jeżeli spotkają jakichś ludzi na swojej drodze, którzy nie znają Polski, chcieliby ją poznać. Do nas um, uczniowie, którzy ukończyli do szkoły, wpadają na chwileczkę, uczniowie, którzy ukończyli tę szkołę dwa czy trzy lata temu i z zupełnie innym sentymentem oni rozmawiają i mówią, a jak to dobrze, że ta mama kazała mi przychodzić. Mam takiego ucznia, który, absolwenta, który ma teraz małego brata i zawsze powtarza, on też będzie chodził do szkoły, ja tego dopilnuję. Także dziękuję jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie. A dowodem na to, Dla Was wszystkich maluszków szczególnie, dla moich na, najukochańszych, dla tych, dla których to robimy. Jakoś tak się rozgadałam, że zapomniałam podziękować naszym wszystkim dzieciom. W tej chwili mamy sto trzydzieści osiem, ksiądz się pomylił o jednego ucznia, mamy sto trzydzieści osiem uczniów. Dzisiaj jest obecnych około połowa, ja wiem, że w kościele było trochę mniej, ale dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za przybycie. Mamy ogromny przekrój od zerówki do klasy jedenastej. Mamy też na tej naszej sali, mam nadzieję, że już są wszyscy, nasi byli absolwenci, nasi absol-, tak, byli absolwenci, którzy ukończyli tę szkołę około dziesięciu lat temu. I ja teraz wywołam te osoby, jeżeli są obecne, to bardzo proszę się pokazać. Naszą y, absolwentką, jedną z pierwszych absolwentek naszej szkoły jest pani Eugenia Gołyski. Bardzo proszę, pani Eugeniu. I pani Eugenia jest nie tylko naszą absolwentką, jest również rodzicem y, obecnie szkolnym, ponieważ teraz do naszej szkoły uczęszczają jej dzieci. I to o nich właśnie mówiłam y, między innymi, że są już drugim pokoleniem urodzonym w Stanach Zjednoczonych. Jest też z nami obecny y, już teraz pan doktor Wojciech Czok. Mam nadzieję, że jest pani Oliwia Marchlewska. Nie ma? Nie ma. To nasza kolejna absolwentka. Można sobie zobaczyć w albumie, jest, jest jej zdjęcie. Są również obecni, mam nadzieję, Marta i Patryk Talik. Czy są już, czy jeszcze ich nie ma? Nie ma. I pan Kamil Olszewski. Przepraszam, jeżeli ktoś ma jakieś tytuły, to ich nie znam, bo mnie nie uprzedzono, dlatego bez tytułu powołuję. Także to jest dla Was dowód, że nawet po dziesięciu latach, bo tak około dziesięciu lat temu, yy, prawda, skończyliście naszą szkołę, nawet po dziesięciu latach, czy po sześciu, czy po ośmiu, chętnie się wraca, przyjeżdżacie na jubileusze, więc pamiętajcie o tym, maluszki. Gentlemen, proszę Państwa, przedstawiam Panią Feliksę Sawicką.
Kochani moi, ja od blisko dwóch lat jako honorowy dyrektor Polskiej Szkoły Świętego Maksymiliana Kolbe w Riverhead mam wielki zaszczyt powitać wszystkich tutaj zebranych na tej sali o dniu wielkiego jubileuszu czterdziestolecia Polskiej Szkoły. Czy słyszycie Państwo mnie dobrze? Czy, czy dobrze słychać? Na wstępie chciałam pozdrowić księdza proboszcza, potem już prawdopodobnie przyjdzie potem, bo rozprawiam mszę święte, jak również księdza Mariana Bicz. Pozdrawiam też siostrę Lindę, nie wiem, czy tu jest, ale pozdrawiam ją i wszystkie siostry. Witam i pozdrawiam przedstawicieli Centrali Polskich Szkół Dostarczających. Nie pamiętam nazwiska, kto to przyszedł. Witam też przedstawiciela Kongresu Polonii Amerykańskiej, panią Grażynę Potuliewicz.
Tak. Następnie również witam pana Woźniaka, honorowego przewodniczącego Centrali Polskich Szkół. Pozdrawiam też wszystkich założycieli, którzy tą polską szkołę założyli czterdzieści lat temu. Byli to ludzie, którzy jeszcze żyją, ale dzisiaj nie mogli być. Była to pani Irena Pędzik, która z powodu żałoby po mężu nie mogła przyjść, oraz pan Paweł Podlas, który zakładał nasze konta w banku i pomagał nam, też jest bardzo chory i przyjść nie może. Pozdrawiam też naszych nauczycieli, którzy uczyli w naszej szkole. Między innymi moją panią Czesławę Zakrzewską, moją ukochaną siostrę, która tutaj jest obok mnie. Pozdrawiamy. Pozdrawiam też panią Kornafel i panią Kikiel, nie wiem, czy też są mieli być. Między innymi pozdrawiam pana Shane Walter, superwizora miasta Riverhead. Pozdrawiam również panią Elżbietę Popławską z Nowego Dziennika oraz wszystkich osób, gości, których jeszcze tutaj nie widziałam, może nie wymieniłam. Proszę przyjąć serdeczne pozdrowienia. Jednocześnie, a teraz w tej chwili chciałam pozdrowić naszą nową panią dyrektor, panią Bożenę Mahmut, która mnie zastępuje od dwóch lat.
Pani Grażyna Michalska jest przedstawicielem Komisji Oświatowej przy Kongresie y, Polonii Amerykańskiej. Zawsze zapominam pełną nazwę.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że jestem obecna wśród Państwa na uroczystości czterdziestolecia szkoły. czterdzieści lat, to tak jak pani dyrektor powiedziała, to już jest kilka generacji. Generacji, które ukończyły szkołę, szkołę świętego Maksymiliana Marii Kolbe. Nie będę przedłużać, ale w imieniu prezesa no, Komisji Oświatowej przy Kongresie Polonii Amerykańskiej chciałabym wręczyć dyplom pani Feliksie Sawickiej i pani Bożenie Mahmut, obecnej dyrektorce szkoły.